A oto dzisiaj próbuje się fundować dzieciom i młodzieży w szkołach przedmiot, który nazywa się nauką o zdrowiu. A w tym przedmiocie znajdują się treści, które absolutnie nie powinny trafiać do serc małych dzieci i do ich umysłów, które mogą złamać ich czystość, ich dobroć i niewinność. I kto to ma stać na straży tego przede wszystkim, jak nie rodzice? Czyni się to w imię ideologii, która nie ma nic wspólnego z rozumem, ani rozsądkiem, ani nauką. Chociaż chce się przedstawiać to jako pogląd naukowy, stojący w oporze, w przeciwieństwie wobec, w domyśle, ciemnego światopoglądu biskupów i Kościoła. Przewrotność prawdziwie typowa dla złego ducha. Możecie wy, drodzy rodzice, te dzieci ocalić przed złem, przed deprawacją, jeżeli wypiszecie te dzieci z tego przedmiotu.